Niemiecka gmina Hude leży na północy Dolnej Saksonii. Pomimo niewielkich rozmiarów, jej władze i mieszkańcy wykazują się ogromnym sercem oraz chęcią współpracy. Pokazali to między innymi podczas powodzi w Nowym Mieście Lubawskim w dwa tysiące piątym roku. Wsparcie merytoryczne i naukowe to jednak nie jedyna korzyść płynąca z już dwudziestoletniego partnerstwa Nowego Miasta Lubawskiego z gminą Hude. W dwa tysiące trzecim roku ówczesna burmistrz Lidia Helena Grabowska podpisała z niemieckim samorządem umowę, która pozwoliła być o krok przed pozostałymi polskimi samorządami po przystąpieniu Polski do Europejskiej Wspólnoty.
To dla nas była największa wartość, zwłaszcza po wejściu Polski do Unii Europejskiej, kiedy uczyliśmy się Unii Europejskiej. Nasza młodzież już miała te kontakty, nawiązała, poza tym była motywacja do uczenia się języka niemieckiego, a więc Nowe Miasto już dawno otworzyło się na Europę i dzisiaj Nowe Miasto jest częścią Europy i nowomieszczanie czują się obywatelami Europy.
Jubileusz dwudziestolecia partnerstwa pomiędzy dwoma samorządami to doskonały moment na podsumowania. W trakcie wydarzenia nie zapomniano o lekcji historii Nowego Miasta Lubawskiego i nawiązaniu do początków współpracy. Niemiecka delegacja swoją obecnością pokazała, jak ważna jest europejska integracja.
Eine Zusammenarbeit in Europa ist sehr wichtig. Speziell für Hude mit unserem Partner Nowe Miasto seit zwanzig Jahren, unsere Partnergemeinde Arnage in Frankreich seit vierzig Jahren. Ein Austausch, wir merken das jeden Tag, jedes Jahr, ist wichtig. Europa muss zusammenwachsen.
Dzięki dwudziestoletniej współpracy z gminą Hude Nowe Miasto Lubawskie zyskało niezbędną wiedzę merytoryczną, która zaowocowała wieloma projektami unijnymi dla lokalnej społeczności. Partnerstwo umożliwiło również wymiany młodzieży, której efektem było nawet kilka małżeństw.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.